Mamy dwa stanowiska do mycia autobusów. W tej chwili tutaj spokojnie na zajezdni, dzisiaj jest sobota. Tutaj codziennie wyjeżdża, później wraca 300 autobusów, natomiast w sobotę, w niedzielę wyjeżdża połowę z tego, tam powiedzmy 150-160 autobusów. No i one tak naprawdę zjeżdżają troszeczkę później. A więc teraz mamy taki okres, kiedy jest cisza, spokój. Jak tutaj byśmy przyszli na końcu Nocy Muzeów około 23, no to ten ruch już będzie coraz większy. A tak naprawdę kumulacja to jest chyba gdzieś tak koło północy. Wtedy najwięcej autobusów zjeżdża do bramy. I ostatnie autobusy dzienne no zjeżdżają nawet po godzinie pierwszej. A pierwsze poranne, może tutaj jeszcze też zdradzę, kiedy dla nas jest poranek? Dla nas poranek to jest godzina 3 w nocy. Paręnaście minut po godzinie trzeciej pierwszy autobus dzienny wyrusza do pracy na ulicę Warszawy. No bo niektórzy już potrzebują czwarta, piąta wyjechać, a ten autobus tam już musi być. Więc jak ktoś lubi ranne wstawanie, to zapraszam do nas do pracy, tutaj to gwarantujemy będzie. Ostatni autobus dzienny wyjeżdża parę minut po siódmej. I tak pomiędzy trzecią a siódmą rano tutaj od nas zajezdni wyjeżdża.